Cześć, witajcie widzowie z tej strony, oczywiście JuMaa, a w tym odcinku zrecenzuję dla Was zestaw LEGO Ninjago 71819, czyli Świątynia Smoczego Kamienia. Zapraszam! Więc dobra, przejdźmy już do otworzenia właśnie tego zestawu. To pudło wygląda naprawdę na spore. Dobra, naciąłem już plomby, no bo wolałem to zrobić ogólnie, powiem szczerze, poza nagraniem. No i co, no, z tego co już od razu widzę, to mamy tu plastikowe worki, ale no jest tego tu całkiem sporo, bo zestaw ma ponad 1200 elementów i kosztuje 530 zł katalogowo bez grosza. Możemy tu sobie od razu coś podejrzeć. I już tu widzę właśnie figurkę Eufrazji, nie łapiemy trochę ostrości. W każdym razie, jeżeli chodzi o ilość worków z klockami, no to co, no widzę siódemkę, widzę też dziewiątkę i to może być właśnie największy numer, jeżeli chodzi o ten zestaw. Mamy tu też dziesiątkę. Ok, czyli myślę, że dziesiątka, jeżeli chodzi o ten zestaw, będzie największym numerem. Więc dostajemy się jeszcze teraz do instrukcji. Która jest niestety, no nie ma jakby w niej tych plomb, tej taśmy, tylko niestety mamy tutaj już zrobione to na klej. No jest to mniej wygodne, ale przynajmniej trzeba używać nożyczek. No, instrukcja jest naprawdę grubaśna, jest spora, ledwo co mi się mieści w kadrze. Czy będą tu reklamy? Już właśnie patrzę, są reklamy pierwszego sezonu, w sensie nie pierwszego sezonu, tylko pierwszej części drugiego sezonu. A i co ciekawe, nie ma tu reklam zestawów na marzec, a jest to zestaw właśnie z marcowej serii na 2024 rok. I co ciekawe, w tym zestawie chyba nie ma naklejek. <sighs> Jednak są. No dobra widzowie, zestaw już złożony. Dla Was to była sekunda, a dla mnie to było kilka dni. <laughs> W każdym razie, no naprawdę powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Zestaw robi naprawdę duże wow. Ogólnie wielkościowo on nie jest jakiś ogromny, ale no jest masywny i no przecież ma te ponad 1200 elementów. W każdym razie konstrukcja przedstawia takiego kamiennego smoka, posąg kamiennego smoka, myślę, że tak to można nazwać. I z jego prawej ręki, chociaż zależy, w jaki sposób patrzymy, więc w sumie jeżeli byśmy patrzyli na niego od przodu, w sensie, wiecie, w ten sposób, no to z lewej ręki, więc załóżmy, że z lewej ręki wychodzi mu drzewo. Z tego, co mi się wydaje, jest to jakieś takie drzewo wiśniowe, no i wygląda naprawdę przepięknie. W ogóle myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że to drzewo się tutaj jakby ciągnie, co nie? Że ono się zaczyna tu, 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 tu i idzie do samego dołu i tu są takie korzenie, no. Wygląda to prześwietnie. W samym zestawie ukryte jest naprawdę mnóstwo easter eggów. Tu widzicie przebitkę właśnie, że mamy tutaj właśnie jak budujemy, mniej więcej chyba gdzieś tutaj w tym miejscu ukrytą lampę w tej podstawie, o bardziej tu, lampę, nie lampę taką zwykłą, tylko oczywiście lampę Dżina.
Oczywiście znajduje się tutaj dużo więcej easter eggów, no ale o tym sobie powiemy w dalszej części filmu. No więc co, widzowie, myślę, że możemy sobie zacząć od dołu, czyli od tego takiego mini jeziorka, myślę, że tak to możemy nazwać. No i co? Na pierwszy rzut oka widzimy tutaj właśnie taką ścieżkę, która wygląda mimo wszystko naprawdę fajnie, prowadzi tam do dalszej części konstrukcji. Mamy tutaj też takie rybki, wydaje mi się, że to są karpie, no ale tutaj głowy nie dam, bo ja to się raczej na rybach nie znam. W każdym razie, że no, wygląda to naprawdę super, ponieważ mamy tutaj oczywiście też nadaną głębię, tak jak w tych większych zestawach LEGO Ninjago. W taki sposób, że właśnie jak to budujemy, to na środku kładziemy czarne elementy, no a tutaj przy brzegach na przykład właśnie jasno-zielone albo zielone. No i nadaje to nam takie uczucie głębi, że tutaj w środku jest głębiej, a tutaj na brzegach no, jest bardziej płytko. Więc to naprawdę super. Myślę, że warto dodać, że oczywiście tutaj spływa taki z tej paszczy smoka taki wodospad. No i jest tu też taki kamień, z którym związana jest pewna funkcja bawialna, o której myślę, że od razu możemy sobie powiedzieć. No więc możemy sobie tu umieścić dwie minifigurki. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, mistrza Wu i Lloyda, no nie wiem, nie miałem pomysłu, kogo by tu wziąć, więc powiedzmy ich umieśćmy tu. Załóżmy, że nie przyczepimy Lloyda, mistrz Wu będzie sobie tutaj stał. No i jak tym pomachamy w pewien sposób, który Wam zaraz pokażę, no to ten Lloyd albo mistrz Wu właśnie może sobie spaść. I można w ten sposób jakieś pojedynki odgrywać. A jak to działa? No już Wam pokazuję. Tutaj właśnie mamy taki mechanizm i też przebitkę tutaj mniej więcej w tym miejscu widzicie, jak to działa, że właśnie poruszamy tym klockiem, takim, nie wiem co to jest, taki kamień powiedzmy wystający, no i to się rusza. No, jest to dość ciekawa funkcja mimo wszystko od strony też konstrukcyjnej. W każdym razie myślę, że też warto zwrócić uwagę, w jaki sposób zostały tutaj zasygnalizowane te korzenie, które tam się ciągną właśnie do tego drzewa. Wygląda to naprawdę prześwietnie. No dobra, myślę, że teraz w sumie właśnie możemy przejść sobie do wnętrza świątyni, tak, bo to jest świątynia, to jest taka, wiecie, malutka świątynia, która znajduje się właśnie w tym posągu. No naprawdę sam pomysł na zestaw robi na mnie wrażenie, jest to naprawdę super pomysł. Wiadomo, tutaj prowadzi ta ścieżka, no i wchodzimy sobie, tutaj jest takie otwarte wejście. No i co, no na sam początek, no jest tu bardzo skromnie, no widzimy tutaj jakąś półeczkę ze zwojami, jest tu jakiś kryształ, złota figurka i naprawdę nic specjalnego, chociaż te zwoje są naprawdę fajnie według mnie zrobione. No jest to naprawdę pomysłowe, chociaż nie wiem, czy nie dałbym tu takiego gładkiego tajla brązowego 1x3 w to miejsce, ale no ciężko mi to stwierdzić. Myślę, że też przy właśnie projektowaniu tego zestawu było to brane pod uwagę. Wiadomo, że są tu jakieś tam, widzicie, dziury i tak dalej, ale myślę, że to jakoś strasznie mi nie przeszkadza, szczególnie, że raczej tego mimo wszystko nie widać. Możemy też właśnie od razu w sumie przejść sobie do sekcji górnej tej świątyni, która jest, myślę, że zdecydowanie ciekawsza. Na początek naprawdę fajny easter egg, czyli uwaga widzowie, turniejowe miasto. I W sumie nie byłoby to jakieś dziwne, gdyby nie to, że ten zestaw wyszedł przed premierą turniejowego miasta. No a myślę, że widać, że no ewidentnie przypomina to właśnie to turniejowe miasto. No na przykład ten domek tu i główna konstrukcja. Myślę, że też właśnie mogło być to bazowane ten obrazek na takich początkowych projektach tego zestawu, no bo nie wygląda to 1 do 1. Tam dalej gdzieś mamy jakiś obrazek, no bardzo ciężko mi stwierdzić, co to jest. Tutaj ta osoba wygląda jak pierwszy mistrz Spinjitzu albo mistrz Wu. No i mamy tutaj jakiegoś smoka. Być może jest to Wojira, ale raczej wątpię, bo no Wojira pokonał albo pokonała Ninjat, z tego co pamiętam. Ale znajduje się tu druga funkcja bawialna i w sumie ostatnia w tym zestawie. Mianowicie mam tu taki regalik z książkami, który wygląda naprawdę zacnie. Jeżeli walniemy w książki, powiedzmy ze złości, bo były zbyt nudne, to może się coś takiego stać. Walimy i zobaczcie, odpada nam ten element i naszym oczom ukazuje się taka książeczka. Działa to ogólnie bardzo tak naprawdę prosto. Taki elemencik po prostu to wypycha tą ściankę. W każdym razie, jeżeli chodzi o tą książeczkę, no to niestety wszystko tutaj to są naklejki, ale no co znajduje się w środku? Jest to taka czarna książeczka, już trochę chyba podniszczona. W środku znajduje się taki obrazek. I co to jest? No też nie mam pojęcia, mówiąc szczerze. Mimo że no bardzo lubię Ninjago, wychowałem się na nim i myślę, że się znam mimo wszystko w miarę na nim. No to nie, no nie wiem, co to jest. Jeżeli ktoś z Was wie, możecie napisać w komentarzu. W każdym razie trochę mi to też przypomina pierwszego mistrza Spinjitzu albo mistrza Wu. Ale dobra, zamknijmy to i przejdźmy do drzewka albo do całego smoka. No dobra, jeżeli chodzi o tego smoka, no bo myślę, że w ten sposób możemy to nazwać, tutaj tą część konstrukcji, wygląda to naprawdę super. Jest to kamienna konstrukcja, która jest mocno, nawet bardzo mocno obrośnięta mechem. W sensie nie mechem, tylko mchem. Pomyliło mi się coś tam chyba. <laughs> W każdym razie ma on dwie ręce. Jedna jest tutaj średnio widoczna, ona jakby się podpiera na kolumnie, coś takiego. I mamy tutaj drugą rękę, którą możemy też zrobić w ten sposób. Możemy tam sobie postawić figurkę, ale myślę, że też niezbyt stabilnie. W każdym razie mamy tutaj głowę i no mimo wszystko powiedzmy tułów, tak to nazwijmy. I sama głowa jest naprawdę super wyrzeźbiona. Wszystko jest tu super wyrzeźbione tak naprawdę. Myślę, że bardzo jest to fajnie oddane, no bo no faktycznie wygląda to właśnie jak taki kamienny posąg, taki zamszały, stary. I myślę, że naprawdę jest to udana konstrukcja tego smoka, całego oczywiście zestawu.
No dobra, jeżeli chodzi o to drzewko, czyli w sumie ostatni taki punkt tej konstrukcji, prezentuje się naprawdę prześwietnie. No jest to takie właśnie drzewko wiśniowe, tak jak już na początku filmu wspominałem. No i co mamy tu też jakieś takie białe kwiatki, no wygląda to naprawdę świetnie. Całe to drzewko posiada naprawdę tak sporo takich właśnie gałęzi i odnóży. Więc myślę, że jak na to, że niektóre drzewka Lego <laughs> wyglądają tak po prostu średnio, to to jest naprawdę fajne. No dobra, więc teraz przejdźmy do minifigurek i powiem Wam, że niektóre z nich są nawet całkiem rzadkie. No dobra, myślę, że możemy zacząć od tak naprawdę najbardziej basicowej figurki w tym zestawie, no bo jest to ten mistrz Lloyd i no jest to dość basicowa minifigurka, no bo pojawiła się w zestawie za 40 zł katalogowo. W każdym razie no wygląda naprawdę fajnie, jakieś zielone elementy, trochę białego i taki złoty naramiennik, przepaska na włosach. Jeżeli chodzi o alternatywny wyraz twarzy, wygląda w ten sposób. Myślę, że nic specjalnego, jest to już tak naprawdę bardzo stary wyraz twarzy. No i co, no myślę, że nic specjalnego jest, jeżeli chodzi o tą figurkę. Ale całokształt jest naprawdę fajny. Dalej Kai, czyli też naprawdę druga strasznie basicowa figurka w tym zestawie. No jest to oczywiście ten Kai z pierwszej części pierwszego sezonu Dragon's Rising. No i tak naprawdę no nic specjalnego. Kai jak Kai. Myślę, że większość z Was go posiada, bo pojawił się w dużej ilości zestawów. Dalej idąc, Lord Ras, też dość basicowa minifigurka, chociaż już nie aż tak bardzo basicowa. Jest w sumie fajna, ma on jakąś taką, nie mogę znaleźć słowa, załóżmy, że szatę. W każdym razie, na której właśnie, na którą ma założone jeszcze jakieś takie fioletowe ornamenty, troszeczkę też niebieskiego. No wygląda ogólnie naprawdę całkiem fajnie. I na tyle jeszcze logo klanu Wilczej Maski, chyba. No dobra, teraz przejdźmy do trochę bardziej ciekawych minifigurek. Nia. Ogólnie teoretycznie jest to basicowa figurka, z tym, że pojawiła się tylko w dwóch setach, jeżeli się nie mylę. W tym secie i jeszcze w takim secie 4+ w dystrybucji ograniczonej. Więc jest to dość mimo wszystko rzadka minifigurka. Troszeczkę tutaj srebrnego się wkrada, no ale mimo wszystko właśnie najbardziej to jest jednak niebieska. Jest taki jasny niebieski, no bo wiadomo, że niebieski kolor jest bardziej zarezerwowany dla Jaya, ale to właśnie taki bardziej granatowy, a nie jest taka błękitna. Ale mimo wszystko przypomina innych ninja z pierwszego sezonu Dragon's Rising, no i odlewy są te same. No i dalej Mistrzu, też mimo wszystko dość rzadka minifigurka, bo pojawiła się chyba tylko w tym secie i właśnie w tej perle przeznaczenia nowej, w sensie już bardziej starej. W każdym razie no ma on jakąś taką laskę, którą możemy na razie na bok odłożyć. A sam mistrzu prezentuje się naprawdę fajnie, ma on właśnie też taką szatę, no bardzo mi się podoba, tu jakiś chyba kaptur. Ale jeżeli chodzi o jego właśnie minkę, to co ciekawe, jest to właśnie ta sama minka, w sensie ten sam wyraz twarzy, który miał mistrzu w LEGO Ninjago Movie.
No i na koniec Eufrazja, czyli chyba najrzadsza minifigurka w tym secie, dlatego że no pojawia się tylko tu, nigdzie indziej. W każdym razie, jeżeli chodzi o nią, no to wiadomo, że jest to mistrzyni wiatru, która była tą pisarką, nie pamiętam właśnie jak to się ta, załóżmy, praca nazywała. W każdym razie była pisarką, że tak powiem, w tym Królestwie Chmur, tam chyba była, skrybem przeznaczenia, no i oni pisali właśnie to przeznaczenie w tym Królestwie Chmur. W każdym razie wygląda naprawdę fajnie, ma taką niebieską szatę, dużo białego, jakiś pasek, nie wiem, czy tak to mogę nazwać, no jakiś symbol na tyle. I co ciekawe, jest ona jedyną w sumie figurką w tym secie, która dostała coś zamiennego na głowę, czyli kaptur. No albo odwrotnie, normalnie ma kaptur, a dostała zamienne włosy. Więc jest to coś naprawdę fajnego. Podsumowując, uważam ten set za naprawdę udany i myślę, że jeżeli jesteście starszymi fanami Ninjago, tak powyżej 13 roku życia, to naprawdę serdecznie go Wam polecam. Siema!